Sędzia Joanna Hetnarowicz-Sikora naraziła się ministrowi tym, że pod koniec listopada ubiegłego roku na wniosek oskarżonego odsunęła od prowadzenia jego sprawy sędziego nominowanego przez neo-KRS. I choć jej decyzja była zgodna z orzeczeniami Trybunału Sprawiedliwości Unii Europejskiej i Europejskiego Trybunału Praw Człowieka, nie była po myśli polityka Zjednoczonej Prawicy. Joanna Hetnarowicz-Sikora nie może sądzić przez najbliższych kilka tygodni. W tym czasie jej sprawą zajmie się Izba Dyscyplinarna Sądu Najwyższego, ciało również nieuznawane przez unijne trybunały. Izba Dyscyplinarna może jednak uniemożliwić słupskiej sędzi wykonywanie obowiązków służbowych na czas nieokreślony. Termin tej rozprawy nie jest jeszcze wyznaczony. Punkt przy akwaparku dołączył do dwóch działających w Słupsku od miesięcy w Wojewódzkim Szpitalu Specjalistycznym i w Laboratorium Diagnostyka przy ulicy Tuwima. Zasada przyjęcia do wszystkich trzech miejsc jest identyczna. Aby sprawdzić, czy jesteśmy zakażeni koronawirusem, musimy mieć skierowanie od lekarza pierwszego kontaktu lub od lekarza, do którego poszliśmy w ramach nocnej i świątecznej pomocy lekarskiej. Nowy punkt pobierania powstał, bo wielu pacjentów jest kierowanych na testy, a plany, by takie punkty powstały w aptekach, w przypadku Słupska skończyły się niczym. W autobusie przetestować się będzie można przez co najmniej dwa najbliższe tygodnie.
Minimum, jeżeli będzie takie zainteresowanie i taka potrzeba, firma, która to realizuje, jak najbardziej jesteśmy tutaj w kontakcie i wystarczy słowo, żeby dalej autobus stał.
Punkt wymazowy w autobusie czynny jest przez 7 dni w tygodniu, podobnie jak pozostałe punkty w szpitalu i przy ulicy Tuwima. W sumie każdego dnia w mieście wykonywanych jest kilkaset testów na obecność COVID-19. W uroczystościach rocznicowych udział wzięli kombatanci, wojsko, poczty sztandarowe, przedstawiciele władz województwa i miasta. Rozpoczęła je msza w intencji ojczyzny odprawiona w kościele mariackim. Po nabożeństwie zebrani przeszli przed pomnik Polskiego Państwa Podziemnego, gdzie złożono znicze i wiązanki kwiatów. Były też przemówienia przedstawicieli władz.
Panie poruczniku, to wielki zaszczyt, że możemy razem z panem uczcić okrągłą 80. rocznicę utworzenia największej konspiracyjnej armii podziemnej wszechczasów. Armii Krajowej, w której walczyli prawdziwi patrioci, a których walka nie skończyła się na zakończeniu II wojny światowej.
Armia Krajowa liczyła nawet niemal 400 tysięcy żołnierzy i działała prawie 3 lata, do stycznia 1945 roku. Ale również po tym czasie wielu żołnierzy działało w konspiracji. Wielu członków tej organizacji było także prześladowanych przez cały okres stalinowski.
Już czwarty raz Marcin Pluta, trener personalny i właściciel Centrum Fitness Waku Active Gym w Łosinie, zebrał pieniądze dla swojego kuzyna i przyjaciela Kuby Chmielowca, który od kilku lat jest sparaliżowany czterokończynowo. W ubiegłym tygodniu setki mieszkańców Słupska i okolic wykonywało powtórzenia ćwiczenia burpee, czyli padało i wstawało, a przy okazji chętni wrzucali pieniądze do puszek i licytowali fanty. Podczas sobotniego finału w hali Gryfia ćwiczyło kilkadziesiąt osób. Cel akcji był prosty: 40 tysięcy powtórzeń burpee i 40 tysięcy złotych na pomoc Kubie i innym potrzebującym. Wynik finansowy zaskoczył wszystkich. W sumie zebrano aż 70 tysięcy złotych, a to oznacza zapewnienie rocznej rehabilitacji dla Kuby Chmielowca, ale również pomoc dla ośmiorga niepełnosprawnych dzieci z regionu.
No bardzo się cieszę, że każda kolejna edycja przynosi większą tak jakby kwotę, no bo to tak naprawdę pomaga nam w organizacji kolejnych eventów i cieszymy się, że jest takie zainteresowanie, że ludzie chętnie przychodzą, ćwiczą i wspierają całą akcję.
Kubie Chmielowcowi rehabilitacja jest potrzebna po to, by wzmocnić jego mięśnie i przygotować organizm do operacji, która może mu pomóc stanąć na nogi.
To jest realna pomoc dla Kuby. Jesteśmy szczęśliwi, że możemy co roku te same pieniądze uzbierać, że ludzie nas wspomagają, że są chętni, że ludzie nie stracili, że tak powiem, chęci pomocy i że to jest to, że nasz Kuba jest stawiany, że tak powiem, przez te środki na nogi trochę.
Ale osób, którym pomogli uczestnicy akcji Siła dla Chmiela, jest znacznie więcej. Wśród nich jest Nadia Stelmaszczuk, która na finał przyszła z całą rodziną.
My mamy rehabilitację jedną na rok w szpitalu na NFZ i potem mamy 6 albo 8 turnusów, no takich symbolicznie płatnych w nadziei. Hipoterapia i dodatkowe zajęcia, ale na przykład integracja sensoryczna, której bardzo córka potrzebuje, logopeda, bo Nadia nie mówi, to wszystko trzeba niestety płacić, bo gdzie indziej na NFZ to są kolejki 3 lata albo i dłużej.
Kolejna edycja akcji Siła dla Chmiela już za rok. Jej finał również planowany jest w hali Gryfia.
Niemal rok temu Słupsk, Ustka oraz gminy Kobylnica, Słupsk, Ustka, Dębnica Kaszubska i Damnica zorganizowały się w miejski obszar funkcjonalny. A to po to, by wspólnie starać się o pieniądze z unijnego rozdania na lata 2021-2027. Dzięki takiej współpracy do regionu słupskiego dotacji trafić może więcej, niż gdyby każdy samorząd starał się o nie osobno. Obok listy inwestycji, które w najbliższych latach mogłyby zostać zrealizowane, przygotowano również strategię rozwoju miejskiego obszaru funkcjonalnego. Regionalne plany są teraz poddawane konsultacjom społecznym. Te właśnie się rozpoczynają i potrwają do 23 marca. Ankiety znaleźć będzie można na stronach internetowych wszystkich samorządów tworzących MOF. Na przełomie lutego i marca miasta i gminy przeprowadzą również spotkania online z mieszkańcami na ten temat. Po konsultacjach dokumenty trafią do marszałka województwa i dopiero potem samorządy będą się mogły starać o granty na konkretne inwestycje. A wśród nich znajdą się m.in. termomodernizacje budynków, wymiana oświetlenia ulicznego czy poprawa jakości edukacji. Jednym z priorytetów jest również ekologia.
Bardzo duży nacisk kładzie się w projektach wszystkich dokumentów programowych, mówimy unijnych, tak, na błękitno-zieloną infrastrukturę. Stąd też na przykład zarządzanie wodami opadowymi, różne przedsięwzięcia związane z gospodarką wodno-ściekową, z niską emisją, czyli mówimy tu o zakupie taboru, inwestycje różne związane z poprawą efektywności, na przykład również oświetlenia, wymiana oświetlenia wewnątrz budynków, poprawa efektywności energetycznej budynków komunalnych, które zgłosiły wszystkie praktycznie samorządy wchodzące w skład MOF-u. Więc tych pól działania jest bardzo dużo wspólnych.
108 561 zł i 45 groszy to ostateczna kwota, jaką zebrał ustecki sztab Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. Podsumowanie 30. finału odbyło się w ratuszu. Burmistrz miasta Jacek Maniszewski gratulował rekordowego wyniku, a także dziękował zarówno organizatorom sztabu, jak i wolontariuszom oraz darczyńcom, którzy przekazali fanty na licytację. Kwestujących w ostatnią niedzielę stycznia w dniu 30. finału na ulicę Ustki wyszło 70. Były wśród nich maluchy, ale również wolontariusze z pokaźnym stażem, którzy na rzecz WOŚP pieniądze zbierali przez ostatnich kilkanaście lat. W czasie finałów od lat kwestuje również Jacek Maniszewski. Nie inaczej było i w tym roku.
My tu wszyscy razem działamy, jest nas coraz więcej, cieszę się bardzo i mówię jeszcze raz, jestem pod wielkim wrażeniem tej cyfry i z roku na rok myślę, że kolejne lata też pobijemy te rekordy.
Rekordowa kwota cieszy tym bardziej, że finałowe granie utrudniał szalejący w ostatnią niedzielę stycznia orkan. Warunki pogodowe sprawiły, że ustecki sztab WOŚP musiał nieco zmodyfikować program wydarzeń. Niemal 150 aukcji trwało jednak jeszcze kilkanaście dni po zakończeniu finału.
Spotkanie na profilu facebookowym to część procedury powiększenia miasta o tereny 6 sołectw leżących obecnie na terenie gminy Słupsk. Krystyna Danilecka-Wojewódzka przedstawiała mapy Słupska z dostępnymi jeszcze wolnymi miejskimi terenami mieszkaniowymi i inwestycyjnymi. Tych jest już bardzo niewiele, to zaledwie kilka procent gruntów miejskich. A trzeba pamiętać, że tylko 1/3 terenu Słupska należy do miasta. Pozostałe 2/3 to działki prywatne albo będące własnością instytucji centralnych lub publicznych, np. wojska czy lasów państwowych. Prezydent mówiła o wydatkach, jakie miasto ponosi na usługi, z których korzystają nie tylko słupszczanie, ale również mieszkańcy całego regionu. To m.in. edukacja czy utrzymanie dróg. Natomiast Paweł Krzemień, kierownik referatu rewitalizacji w Wydziale Zarządzania Funduszami Słupskiego Ratusza, przedstawiał mapy z planami rozwoju sąsiadujących z miastem sołectw gminy Słupsk. Widzowie spotkania na forum zadawali też pytania prezydent Słupska. Odpowiadając na kilka z nich, Krystyna Danilecka-Wojewódzka zapowiedziała, że przyłączone do miasta tereny przeznaczone będą na rozwój mieszkalnictwa i działalność gospodarczą. Odniosła się również do pytania o kierunek poszerzenia miasta w stronę gminy Słupsk, a nie Kobylnicy czy Bolesławic. Prezydent odpowiedziała, że realizuje decyzję radnych, którzy w uchwale opowiedzieli się za powiększeniem miasta O sołectwa leżące tylko na terenie gminy Słupsk. Niezależnie od wypowiedzi prezydent, na profilu facebookowym miasta toczyła się dyskusja mieszkańców zarówno Słupska, jak i gminy. Jedni popierali decyzję o poszerzeniu, inni byli jej przeciwni. Wśród komentarzy były zarówno argumenty merytoryczne za i przeciw, jak i bardzo emocjonalne wpisy o kondycji miasta i gminy.
Kilka dni temu informowaliśmy o planach rozbudowy Słupskiej Filharmonii. Większe mają być zarówno scena, jak i widownia. W planach jest również modernizacja wszystkich pozostałych pomieszczeń: garderób, szatni, dolnego i górnego foyer, sali prób, węzłów sanitarnych czy pomieszczeń administracyjnych. Nowe ma być również wyposażenie techniczne. Miasto szacuje, że cała inwestycja kosztować będzie około 30 milionów złotych. W tegorocznym budżecie na przygotowania do tych prac zapisano 500 tysięcy złotych. To pieniądze na stworzenie dokumentacji technicznej. A skąd pieniądze na samą przebudowę? Władze miasta chciały wpisać tę inwestycję jako jeden z projektów, na które pieniądze Słupsk otrzymałby w ramach drugiej transzy Polskiego Ładu. Ostatecznie jednak po konsultacjach prezydent z przedstawicielami klubów Rady Miejskiej z rządowych dotacji zrealizowane mają być remonty szkół, ulic i stadionu. A co z Filharmonią? Ona zostanie rozbudowana, ale z innych pieniędzy. Miasto rozmawia na ten temat z Bankiem Gospodarstwa Krajowego.
Mianowicie na lata 22-23, czyli w najbliższym czasie, kiedy będziemy już mieli gotową dokumentację, istnieje projekt bardzo dobrej pożyczki na wyjątkowo atrakcyjnych warunkach, która częściowo potem jest umarzana i to jest to, co nas najbardziej interesuje, na między innymi zmianę czy przebudowę infrastruktury w dziedzinie kultury. Idealnie to się wpisuje do naszych potrzeb.
Pożyczki miałby udzielić Bank Gospodarstwa Krajowego, który na projekt wsparcia kultury będzie pozyskiwał pieniądze z Europejskiego Banku Inwestycyjnego. Takie finansowanie przebudowy Filharmonii to dla miejskiego budżetu dużo większy wydatek, bo dofinansowanie w ramach Polskiego Ładu wynosi nawet 95% kosztów. W przypadku pożyczki z BGK jej część może zostać umorzona, ale jeszcze nie wiadomo, jak duża.